A więc mamy cię. A teraz może powiesz, jak wyglądały te twoje dwa tygodnie.
No i co teraz? Dobrze, a więc było tak. I tak to właśnie się skończyło.
Ciekawie tam się bawiłeś.
No.
No to co? Przykro mi bardzo. Teraz co? Idziemy do więzienia.
Nie. Nie.
Idziemy. Wychodź.
Ale ja nie chcę znowu, no ale tam już byłem dwa razy. Albo raz.
Wychodź.
A dlaczego panu tak na mnie zależy?
No bo dostanę awans.
A może coś głęb... Może to... Ała! Może, jaka...
Idziemy.
może to jakaś głębsza sprawa. Co może pana znam?
A nie.
Ja może pan specjalnie chce mnie udu...
Idziemy.
U... udupić. Jeżeli pan ma moją kartotekę, to pan...
Idziemy.
To mam pytanie. Ostatnie, zanim pójdę do więzienia. Co się działo z moim ciałem przez te siedem lat?
Tak.
Było w szpitalu? Czy leżało, czy leżało tam obok smoka?
One to było w
Przez siedem lat? Coś, coś pan kłamie, ponieważ ten szpital został wybudowany dwa lata temu.
szpitalu polowym.
I nie mógł tam leżeć przez siedem lat.
Ale ja, ja, ja mówię, że w szpitalu polowym.
A.
Ale były... No to już jest tajemnica.
Jeszcze raz co, bo nie słyszałem.
No, złapałem się za język, chciałem ci coś powiedzieć, ale na pewno się po czasie.
Heh. Wracając do pytania. A co się stało z tym owym smo smokiem?
Został pokonany. Chwilę później wkroczyły oddziały i go zabiły.
F FBI, tak?
No tak. Chodź.
Dziwne.
Tutaj. Do Filipek.
Pamiętam, jak jechałem tym do więzienia.
No to proszę bardzo. Drugie.
Oj, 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 przypo przypominam sobie.
Wsiądź do tej pierwszej.
Do którego mam wsiąść?
Tam pierwszej, pierwszej. I jedziemy. Chyba wiesz gdzie to.
Niestety tak.
To i... No to co? To możesz jechać.
Poczekam na pana. O Boże, szybko. Ej, to jest dziura! Cholera. Fraj.
O! Gdzie ty idziesz? Stój tu! Stój tu!
Nara.
Stój! Zostań!
Nie no, ja chyba większe szczęście, mam chyba więcej szczęścia niż rozumu. Bo ja mam naprawdę więcej szczęścia niż rozumu.
Dziura na torze. Nie wiem, naprawdę. Nie wierzę w to, że takie szczęście mnie spotyka. Za każdym razem. Przy tej ucieczce, że był alarm. Przy tej... Przy tej ucieczce zwierząt... Nie, to nie. Z tego tutaj nie miałem szczęścia akurat. Przy tej... Znowu duchy. Nie wierzę. Przy tej, e, przy tej, przy tej ucieczce z futraka też miałem szczęście, że policja nie przyjechała. Przy tej ucieczce z pałacu, że też tak, tak późno policja przyjechała. Przy tej ucieczce z, e, z domu Oliwiera, że, że policja, że policja, że, że ta pani tak, tak długo tą policję zatrzymywała. I teraz, że dziura na moście. To była chyba ostatnia rzecz, jakiej bym się spodziewał. No, a to, no, no to... Przemilczmy to. O. No, to jest dosyć bogaty, dosyć bogaty dom. Wygląda, jakby kogo nikogo nie było. No. To wejdziemy tutaj, zobaczymy. Hmm. Kotek. Zabiję cię. Umrzyj.
Co tam się dzieje? Mruczuś, halo?
Nóż.
Kici, kici, kici. Mruczuś.
Nie mam Mruczusia. Zamordowałem go.
Co? Co ty robisz w moim domu?
Zostaw. Dawaj, dawaj wszystkie pieniądze, albo tego kotka zamorduję.
Ahaha, coś ci się pomyliło, bo jestem policjantem.
Nie! Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. A może zrobię tak?
Jestem weteranem. dwanaście lat służyłem. Nie uciekniesz. Nie zawaham się cię zabić.
Na zniszczenie mostu.
<laughs> I co? Za chwilę tu policja przyjdzie.
Ups.
Co? Co ty zrobiłeś? A,
Jej. To cóż. Mówi się trudno. O, ale wysoko, nie, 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 nie. Wolę tam nie patrzeć chyba. Ale głupek. No cóż. Znowu miałem szczęście. Znowu miałem szczęście. Do łuku. I miecza. O. A tam co widać? W oddali. Więzienie, więzienie, do którego miałem trafić. I do niego nie trafię. Ja to jednak jestem. Nie, ja to jednak umiem.
O, pamiętam tamto miejsce. Tam się odbyły wybory. Głosowałem na niejakiego Kubę, który został prezydentem na szczęście. A to kiedy to było? To już chyba dziesięć lat temu już było. To już chyba dwa razy były wybory już. Hmm. Długo, dawno to było. Pamiętam tutaj. Hmm. O. Już się robi ciemno już. O, to co? Wygląda na, opust na, na opustoszałe. Dziwne. Trochę zimno tutaj jest. Co tutaj jest? Jakaś dziura. O. Ju. Podejrzane, podejrzane. E. O. Świece, pochodnia, drugie łóżko i miecz, którego nie potrzebuję. Ty, bardzo przyjemne miejsce. Zapalmy te świeczki. Zmęczony jestem strasznie. Już noc jest. Chyba czas iść spać. A. A.
Halo?
Przyjemnie się spało.
Halo? Halo?
Co tam jest?
To jest moje... Co ty tu robisz?
Kim pan jest? Zostaw mnie. Zostaw mnie, bo się zastrzelę.
No przecież...
Kim pan jest?
Spokojnie. Ja jestem...
Co pa...
Wiesz... Ja...
Kim pan jest?
Jestem podróżnym, jak widać w stroju. Zerwałem się z więzienia.
Chyba niedawno, jak pan się nie zdążył przebrać.
A niedawno ubrań nie... Nagi latać.
A czy trudno było się... Ja pamiętam pana. Znaczy nie pamiętam pana, co ja gadam. Nie. Ile pan lat był w tym więzieniu?
W tym więzieniu?
Tak.
No, po czterech latach uciekłem, a ja ile uciekłem? Gdzieś... No, dużo, wiele lat temu, nie pamiętam.
Czy pan... Czy pan siedem lat temu... I tak około siedem lat temu, no nie wiem, który dzisiaj jest. Ale... E, wywołał pan alarm, przez który strażnik musiał przyjść do pana celi?
No, tak.
Dzięki panu uciekłem siedem lat temu z więzienia.
O, To ja tak od pięciu lat już.
No.
A ja tu właśnie przyniosłem kwiatuszka. No bo...
Dziękuję, że mogłem przenocować.
No proszę bardzo. Ja wychodzę tylko nocą, bo jakby mnie rano wszyscy ludzie tak zobaczyli, to by...
Ja mogę panu jakieś ciuchy znaleźć.
No właśnie by się przydało, bo ja właśnie tak nie bardzo.
Chyba nawet wiem, gdzie są. To pan tu poczeka.
Tak?
Ja po nie szybko skoczę. Dobrze?
A gdzie?
Ehm, był taki dom. O- Oliwiera niejakiego. To obok tego domu siedem lat temu mieszkała niejaka fryz- fryzjerka. Została ona zamordowana. I ja pamiętam, że w tym domu nazywają go domem strachów. Jest ubranie.
Chyba że pójdziemy jakoś razem.
Nie, spokojnie. Jeżeli pana zobaczą taki, tak ubranego, to pana zabiją.
Masz miecz?
Mam, nawet łuk. Bez strzału oczywiście, bo nie- z- ostatnio moją strzałę zużyłem na zamordowanie policjanta.
O.
Wczoraj.
Jedyne jak to, to taką czapkę, to tak, taką maskę.
No nie, niech pan zostawi ją.
Ona też mi czasem pomaga w zamaskowaniu.
A jak, jakoś można wyjść stąd? Bo taki trochę...
Jak ja tutaj różnie.
Chodzę.
Zazwyczaj mam różne usypiska.
Taktyki. A jak pan znalazł to miejsce?
Jak? Tutaj kiedyś był sklep.
Jeśli się nie dziwię, to jest piasek, tak? Może chyba go wykopać.
No może.
Przepraszam bardzo.
Oj. A, na, nas na luzie jakby.
Ja panu... zna- Ja, pan, pan nie wychodzi, ja sam znajdę. A czy pan nie wie, co tu kiedyś było?
Tu? No to był sklep.
Tak? O. Co się z nim stało, że taki został opustoszały?
Został zbombardowany.
To tu była wojna?
Zbombardowany. Może źle to tak ująłem. No ale taka partia miała jakieś głupie...
Pomysły. Ma się ro- dobrze, rozumiem.
I zachciałem się bombardować, w sensie wsadzać tu.
A. Partia F F B?
Tak.
Dobrze. To pan nie wychodzi, nie, pan nie wychodzi. Pan się schowa. Ja pójdę po coś.
Dobrze. I potem jakby pan wracał, to to trzeba wszystko, wie pan, ściągnąć, że jak ktoś tu nawet zachciał przyjść, to żeby zobaczył, że jest dziura i żeby...
Jasne. Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Cie, fajnie było. Fajny człowiek. Wydaje się bardzo miły. Ale ja wiedziałem, że ktoś musiał mi pomóc ucie- ucieknąć stamtąd. Hm.
Ty. Dziwnie. Ten krzyż mnie prześladuje trochę. A nie, nie, nieważne, nie, nie. Już tak... Tak nie wiem, czy tak bezpiecznie się szlajać po tym mieście samemu. W końcu tamten, tamten gościu z F B I może na mnie czekać wszędzie. Dosłownie wszędzie. Hmm, to się przestraszyłem trochę. O, a co to jest? <laughs> Ty. Mm, wolę tam nie wchodzić. Jakieś tam dziwne, świnia jakaś. W ogóle tu miasto na psy schodzi. Jakieś w ogóle, jakieś dziwne rzeczy, jakieś dziwne stworzenia się tutaj wszędzie łażą. Dziwnie. Ogródek taty. Czło- członek. No, już południe jest. Nie wiem, czy mi się nie przespał w tym domu, bo w sumie on jest opustoszały. O, dzień dobry. Witam pieska. Miłe, miłe, miłe macie pieski. Jak masz na imię, piesku? Aha, zapomniałem, jesteś psem, nie dowiem się. E, ktoś tam jest? Halo? Już tam chyba jest. Halo? Kim pan jest? Czy pan jest?
Tak.
Czemu pan ma cza- czarną... E, czemu pan ma jakąś dziwną maskę? Na głowie.
Ja.
O matko.